Dzisiejsza afirmacja synchronizuje ciało i umysł, przywracając naturalny rytm funkcjonowania. Praktyka wspiera regulację emocji, poprawia koncentrację i pomaga poczuć się u siebie w ciele. To fundament zdrowej energii życiowej i wewnętrznej stabilności na kolejne miesiące roku. Gdy jesteś gotów, usiądź w spokoju i powtarzaj wraz ze mną na głos lub tylko w myślach poniższe zdania. Moje ciało i umysł są w zgodzie. Słucham sygnałów płynących z wnętrza. Każda komórka pracuje dla mojego dobra. Oddech przywraca mi równowagę. Czuję harmonię w całym ciele. Mój umysł jest spokojny i klarowny. Wspieram siebie łagodnością. Regeneracja zachodzi naturalnie. Jestem zestrojony ze sobą. Harmonia jest moim stanem naturalnym. Gdy ciało i umysł idą razem, życie zaczyna płynąć bez oporu. I niechaj tak dzieje się dalej w Twoim życiu, życiu Twoich najbliższych, jak również wszystkich tych, którym polecisz naszą dzisiejszą afirmację. Życzę Ci wspaniałego dnia. Niechaj wszystko Ci się układa. Bądź szczęśliwy i zadowolony. I wróć ponownie jutro o godzinie siódmej, by wysłuchać kolejnej afirmacji. Mówił Marek Zadęcki.